Chociaż szczerze, ja bym nie ładował wyroków, pozabierał, rozbroił ich i ich wypuścił.
Chodź, chodź, chodź.
Zbierajmy na nich papier, nie?
Oni broni nie mają żadnych, tylko ja bym zrobił tak jak z poprzednimi.
Mhm.
Dowody, prawa jazdy i wypuszczamy.
Ta, ta. I zabrać wszystko, co nielegalne i wypuścić i zbieramy na nich papiery, nie?
Dobra.
Zaraz zrobimy zebranie w sprawie wagosów i trzeba zrobić megatekę na nich, nie?
No i tak już nie mają nic nielegalnego. No, dobra, tak
Git, git, git.
Co z nimi?
zrobimy.
Yy... Spekter wie, bierzemy ich na szpital, rozbrajamy, wybierzemy dowody osobiste i prawa jazdy i wypuszczamy, nie?
Wy tutaj wszyscy jesteście w tej karetce?
Już oni ojebali ich.
Hmm?
Oni do zera są ojebani.
No tak, no ale wiesz, no to mało autobusów jest na świecie.
A, okej. No to tak czy siak, no.
Nie wiem, tamci chyba mechanicy, czy ktoś ich tam posterował.
No jednego, jednego mechanika już zawinęliśmy. <clears throat> Za broń nielegalną, jak dalej tak pójdzie, to zrobimy tutaj też yy, wjazd na Carzona, bo nie może być tak, że oni sami sobie wyrok tutaj jakiś robią, nie?